W tym odcinku.
Oj, żeby te wakacje nie przeleciały wam między palcami.
trzydziestego pierwszego sierpnia?
Ale to niemożliwe. Ale jak to koniec wakacji? Przecież my miałyśmy mieć wakacje, gdzie się podziały te wakacje? Co jest w ogóle? Co ty robisz?
Jak to co? Uczę się. Ósma klasa, koszmar.
Wszystko już wzięłaś na wyjazd?
No właśnie nie ma moich czarnych okularów, tych moich ulubionych. Bez nich nigdzie nie pojadę. Chwila, chwila. A może ty je masz? Przecież ostatnio chciałaś je pożyczyć. I może sobie wzięłaś, przywłaszczyłaś bez mojej zgody.
Nie.
Tak, akurat. To chodź, sprawdzimy.
Zostaw mi moje rzeczy! Hania! No rozwalasz!
No.
Hej!
Dziewczyny, co to za awantura?
Ta mała złodziejka zabrała mi moje o... Mamo, dlaczego ty masz moje okulary?
Wiesz, okulary, nie mogłam znaleźć swoich, to, to wzięłam twoje.
Widzisz? I co, że ja ci zabrałam? Musiałaś mi całą walizkę wywalać?
To ty mi wywaliłaś całą walizkę, ja tylko parę rzeczy, żeby poszukać i sprawdzić.
No... No to masz problem.
Dziewczyny, uspokójcie się.
Mamo, czy to jest ta paczka, którą zamówiłam niedawno?
Nie, to o, moja paczka a, do mojej pracy, ale nie zamierzam pracować w wakacje. Dziewczyny, jest dwudziesta druga, a wy wlepiacie się w telewizor i w telefon.
Mhm.
Ja wiem, że za dwa dni jest koniec szkoły, ale co to w ogóle jest? Jakie w ogóle macie plany na wakacje?
Ale mamo, no proszę cię.
No właśnie.
Te wakacje ja planuję nadrobić wszystkie seriale.
A ty?
A ja zamierzam zagrać wszystkie gry, tak żeby aż mnie rozbolała głowa.
Oj, żeby te wakacje nie przeleciały wam między palcami. Takie macie ambitne plany.
No dobra, dobra.
Idźcie, przyszykujcie sobie stroje galowe.
No to jutro rano się przyszykuję.
No właśnie.
Oj, dziewczyny, idźcie już spać.
Mhm.
Dziewczyny, wiem, że jeszcze nie śpicie, proszę iść spać. Szybciutko.
I co wybrałaś na zakończenie roku?
No, taką biało-niebieską sukienkę.
Aha, to ja taką spódnicę i taką bluzkę.
No, ładne. Chodź.
To co, idziemy pokazać mamie?
Mhm.
M- mamo, to my już wybrałyśmy to, coś mamy ubrać na jutro.
No.
To dobrze. A to nie są te same rzeczy, które miałyście na zakończeniu roku?
Mamo, nie żartuj sobie.
No dobrze, jak uważacie. Mogą być ładne ciuchy.
Okej.
A, Amelka, chodź jeszcze na chwilę, zobacz. Mam takie kolekcjonerskie lalki Shadow High. Zobacz, pasowałyby Ci do pokoju. Są naprawdę ładnie wykonane i można je tak wyeksponować na tym statywie, zobacz.
Ładne. Ty przypadkiem nie miałaś odpoczywać?
E, ja? Mam dużo pracy, kotku.
Ważne.
Słyszałaś to? Że już miałyśmy to na zakończenie roku? Jakieś to dziwne. Nie rozumiem, o co chodzi z tymi strojami.
No.
Przecież kupiliśmy je dopiero tydzień temu, a mama mówi...
Specjalnie na zakończenie roku.
No właśnie, a mama mówi, że już się śmiałyśmy.
A poza tym mama przez, miała, powiedziała, że robi sobie przerwę i od, ma odpoczywać, a wzięła komputer i pracowała.
No właśnie, bo ja żeby robić przerwę od pracy.
No.
W ogóle nie wydaje ci się zbyt ponuro jak na koniec czerwca?
No trochę jest ponuro.
Czekaj, sprawdzę, ile jest stopni. Co? Co? Spójrz na datę. Jest trzydziestego pierwszego sierpnia?
Ale to niemożliwe!
No właśnie, przecież dopiero co było...
To ma być zaczęcie... Co? Rozpoczęcie roku szkolnego? Przecież my kończymy. To, to nie jest możliwe. Pewnie mama sobie robi jakieś żarty.
Amelka, poczekaj. Mamo, jaki jest dzisiaj dzień?
Mamo, jaki jest dzisiaj dzień?
Dzisiaj? Środa.
Środa. To pierwszego września, to czwartek.
To rozpoczęcie roku szkolnego.
A o co chodzi, dziewczyny?
Nic, nieważne.
Nic. Ale jak to koniec wakacji? Przecież my miałyśmy mieć wakacje. Gdzie się podziały te wakacje? Co jest w ogóle?
Też w to nie wierzę. Może jesteśmy w jakiejś ukrytej kamerze. Może to jest tylko jakiś głupi żart. Mam nadzieję.
Męczyłam się cały rok. No i co? Kiedy ja mam odpocząć, co? Znowu jest kolejny! A ja...
Amelka, uspokój się. Może to jest tylko jakiś głupi żart. Musimy to jakoś sprawdzić. Tylko jak? Czekaj, mam pomysł. Żeby potwierdzić, czy to jest jakiś głupi żart, czy ukryta kamera, możemy zadzwonić do koleżanki.
No ta nie odbiera, no wybierz inną.
Dobra.
O, cześć Haniu. Co tam u ciebie? Słuchaj, już jesteś gotowa na rozpoczęcie roku? Przeczytałaś wszystkie lektury? To kiedy się widzimy? Ja będę pół godziny wcześniej.
Wiesz co, chyba muszę kończyć. Czyli to nie jest żart.
A nie, nie ukryta kamera.
Teraz mi się zaczyna ósma klasa. Chyba najgorsza klasa szkoły podstawowej. Miałam odpocząć w te wakacje, przygotować się trochę, przeczytać sobie jakieś lektury, żeby mieć później z głowy, ale nic, nic nie zrobiłam. Teraz będę się męczyć. W ogóle nie odpoczęłam. Cały rok teraz ósmej klasy. Nie wiem, czy ja się w ogóle do jakiegokolwiek liceum dostanę, bo miałam cokolwiek zrobić, a nic nie zrobiłam. Nic.
Źle się czuję, słabo mi.
Amelka! Amelka! Amelka, ogarnij się! Amelka!
Odbiło ci, wariatko! Chcesz, żebym ogłuchła? Dobrze, ostatni dzień wakacji. Muszę go wykorzystać. Tak jak miałam zaplanować całe wakacje, to wszystko zdążę w jeden dzień.
Ja też muszę jakoś wykorzystać ten dzień.
Ej, czekaj, bo to jest mój pokój. Sio! I ciuchy zabieraj. Hania... Co ty robisz?
Jak to co? Uczę się. Ósma klasa. Koszmar.
Haj, jesteś dziwna. Nieważne. No to wydaje mi się, że te wakacje nie mogły się nie odbyć, bo mama wiedziała, że my w tych ciuchach byliśmy na zakończenie roku szkolnego. Więc patrzyłam na swoim telefonie, no i nie miałam żadnych zdjęć. No, bardzo jest duże prawdopodobieństwo, że mama mi po prostu zabierała telefon. A ty zobaczysz, masz jakieś zdjęcia czy coś z tych wakacji?
Nie jesteś jedyną, która wpadła na ten pomysł. Ja też już sprawdzałam i nie mam żadnego zdjęcia, nawet jednego. Tak jakby te wakacje w ogóle się nie odbyły.
No to zostało nam zapytać się mamy, co robiłyśmy w wakacje? Chodź. Mamo, a co twoim zdaniem było najciekawsze w wakacje?
Właśnie, bo wiem, na pewno w szkole będziemy musiały napisać jakieś wypracowania na temat wakacji i co nam się podobało, więc chcemy poznać twoje zdanie.
Wiecie co? Nie wiem, właściwie to tak spokojnie, dosyć nudno było, no.
A no to co?
No ale jakbyś miała wybrać jakąś jedną rzecz?
Dziewczyny, mówiłam Wam, że jak się będziecie lenić przez dwa miesiące, to wakacje Wam zlecą raz, dwa. A teraz dajcie mi spokój, bo ja muszę poskładać pranie.
To musiały być wyjątkowo nudne wakacje, skoro nic nie pamiętamy.
No.
A Ty gdzie idziesz?
No, łapać ostatnie promienie słońca i jakoś skorzystać z wakacji.
Chodź tu, pokażę Ci coś. Zobacz, wybrałam Ci takie lalki Shadow High do pokoju. Są po prostu prześliczne. Zobacz, jak one są niesamowicie zrobione.
No.
A jeżeli chcesz je zmienić im strój, to tu masz dodatkowe stroje.
Ładne.
Amelka, wiem, że chcesz wykorzystać wakacje do końca, ale jutro jest rozpoczęcie roku. Może byś się jakoś przygotowała.
Nie, jeszcze chcę wykorzystać wakacje. Może jutro rano.
Amelka, nie wiesz, gdzie jest Hania?
Panikuję w swoim pokoju.
O, Hania.
Tak?
Hania, co robisz?
Staram się odnaleźć w rzeczywistości.
Haniu, może byś jeszcze wyszła na dwór. Od jutra zaczyna się ciężka praca. Ósma klasa, testy, egzaminy.
Mamo, czemu mi przypominasz? Nie przypominaj mi! Nie mogę.
Okej, jak uważasz.
Tylko nie zapomnij włączyć budzika.
Ach, nawet nie zdążyłam go wyłączyć.
Witaj, szkoło. Budzik szósta trzydzieści.
No świetnie, a miałam się wyspać przez wakacje. Ale nie, teraz znowu będzie wstawanie o szóstej trzydzieści, albo nawet wcześniej, żeby się przygotować do szkoły. No i jeszcze ta ósma klasa.
Dziewczyny, wstawajcie, bo się spóźnicie na zakończenie roku.
Co? Co powiedziała?
Co mama powiedziała, że na zakończenie roku?
Nie wiem. Mamo, co ty powiedziałaś? Mamo, mamo, co ty powiedziałaś?
No, że zaraz się spóźnicie.
Nie to, y, na zakończenie czy na rozpoczęcie roku?
Jeju, dziewczyny, wy się dobrze czujecie? Chyba za dużo multimediów. Albo słońca. Jutro zaczynacie wakacje, hello.
Tak! Dobrze, dziękuję, dziękuję, to musimy lecieć, musimy lecieć.
Nie mogę się spóźnić!
Okej.